To jest choroba. To jest paskudna choroba, bo raz wsiądziecie do dziewięćset jedenaście, raz zasmakujecie tego auta i wiecie, że to jest samochód, który chcecie mieć, który sprawdziłby się wam doskonale, który nie rozczarowałby was i co więcej, mógłby być takim kombajnem do wielu zadań. Możecie nim jechać do pracy, możecie nim pojechać w bardzo długą trasę, możecie nim pojechać na narty, bo zapakowanie tutaj e, przystawek na dach i założenie nart nie jest żadnym problemem. Tak więc tym samochodem możecie robić naprawdę wszystko. I pokażcie mi drugie auto sportowe, które ma tyle charakteru, tyle stylu i jest tak uniwersalne. Nie ma tego. A ja jadę wyjątkowym egzemplarzem, bo to jest Carrera. Tak, Carrera jest wyjątkowa, dlatego że mało kto ją wybiera. Ludzie inwestują jednak w mocniejsze wersje, w G T S-a, w Carrera S i wszystkie wyżej ulokowane warianty. A tutaj mamy po prostu trzysta dziewięćdziesiąt cztery konie mechaniczne, napęd na tylną oś, nieco ponad cztery sekundy sprintu do setki i prędkość maksymalną tuż poniżej trzystu na godzinę. Czyli wartości, które są bliższe starszym modelom, a nie tym nowym. No i wydawać by się mogło, że jak kupujecie taką nową dziewięćset jedenaście, to chcecie mieć wszystko top, wszystko najlepsze. Tylko po co? No właśnie to jest odpowiedź. Carrera nie ma wszystkiego, co najlepsze, a mimo to jest doskonała. Dlaczego? Bo tutaj na pierwszy plan nie wychodzą osiągi, a właściwości jezdne. Jezdne. Ten samochód osiągami nie rzuca na kolana, nie macie tego takiego niesamowitego wciśnięcia w fotel, kiedy wdepniecie pedał gazu. Nie macie tutaj możliwości latania bokiem non-stop, ponieważ czasami te szerokie kapcie trzysta pięć z tyłu są po prostu zbyt szerokie i mają zbyt dużo przyczepności, aby w ogóle ten samochód wyrwać spod kontroli i aby ten tył wprowadzić w kontrolowany nadster. Tak więc ten samochód stawia na zupełnie inne wartości i tą wartością jest właśnie przede wszystkim to, jak on się prowadzi. A prowadzi się fenomenalnie i robota Porsche, robota inżynierów Porsche zasługuje na ogromne uznanie, bo tutaj wsiadacie, jedziecie i im mocniej wciskacie gaz w zakrętach, im na więcej sobie pozwalacie, tym ten samochód daje wam więcej. On ma niesamowite pokłady przyczepności, jest pewny w prowadzeniu, jest stabilny, jest wciąż komfortowy przy tym, akustycznie, pod tym kątem jak tego, jak siedzicie za kierownicą.
Naprawdę, w tym aucie ciężko jest znaleźć większe wady, poza jedną, której nie jestem w stanie wybaczyć Porsche, ale w dużej mierze jest to kwestia tylko i wyłącznie tego odświeżonego wariantu, a mowa tutaj o zegarach. Nie wiem czemu Porsche uznało, że świetnym pomysłem będzie unowocześnienie dziewięćset jedenaście poprzez dodawanie ekranu, który zastąpi analogowy obrotomierz. Te same zegary macie w Taycanie, te same zegary macie w Cayenne i w innych modelach. Tam jeszcze da się to przeboleć. Też wolałem, jak były standardowe, stare, z tym analogowym obrotomierzem, ale tam mówimy o autach dużo bardziej uniwersalnych, rodzinnych, więc niech te funkcje multimedialne gdzieś tutaj się wyświetlają na zegarach. Ale to jest do cholery jasnej dziewięćset jedenaście. dziewięćset jedenaście ma mieć pewne cechy, które są w tym modelu od samego początku i jedną z nich był ten piękny analogowy obrotomierz, który był ulokowany na środku. Teraz mamy trzy zegary, już nie pięć charakterystycznie. E, wszystko cyfrowe. Możecie przełączyć sobie to wszystko na mapę. I powiem wam, że owszem, wciąż widzicie design tego wnętrza, który wiadomo, jest typowy dla dziewięćset jedenaście, ale to wszystko straciło swój charakter. Nie jest tak fajnie jak w wersji sprzed liftingu. Naprawdę. Uważam, że wnętrze w wersji sprzed liftingu jest dużo ładniejsze właśnie za sprawą zegarów. To jest jeden drobny detal i domyślam się, że część osób w ogóle na niego nie zwróci uwagi, część klientów też machnie na to ręką. Natomiast ja uważam, że to jest głupota. To jest zabranie detalu, który zawsze był wyróżnikiem dla dziewięćset jedenaście i przede wszystkim zawsze był wyróżnikiem dla Porsche, że Porsche robiło coś inaczej i w dobie cyfryzacji trzymało się tego jednego analogowego elementu. Dzięki Bogu, że inżynierowie wciąż trzymają się analogowych wrażeń z jazdy, nie kombinują pod tym kątem i tworzą samochody, które jeżdżą doskonale, które są dla petrolheadów, w zasadzie są tworzone przez petrolheadów, dla petrolheadów, niezależnie od wersji silnikowej i napędowej. Jednym z powodów, dla których ludzie tak bardzo kochają Porsche, jest to, jak to wszystko działa w tych samochodach. Zobaczcie, tryb manualny w sekundę redukuje o kilka przełożeń, zrzucę sobie do dwójki, zobaczcie, co tu się dzieje. Skrzynia biegów myśli szybciej od ciebie. Każdy ruch łopatką natychmiast przekłada się na zmianę przełożenia. Dwusprzęgłówki są szybkie, ale żadna w marce, która powiedzmy jest bardziej przystępna i bardziej dostępna niż Ferrari czy McLaren, nie jest tak szybka jak P D K w Porsche. Niemcy naprawdę do absolutnego maksimum dopracowali każdy detal. To, jak pracuje skrzynia biegów, to, jak tutaj pracuje układ kierowniczy, jakie jest zawieszenie, sztywność tego samochodu, resorowanie, reakcja na gaz, w ogóle opór, który stawia pedał gazu, to, jak działają hamulce. Wiele jest samochodów, w których pedał hamulca działa po prostu zbyt agresywnie. Nawet delikatne muśnięcie go powoduje, że auto szybko hamuje. Natomiast tutaj mamy tak fenomenalną progresję, że dosłownie po kilku chwilach czujecie pracę całego auta, czujecie pracę tych hamulców, wiecie, jaki jest ich limit, wiecie, jak one działają i możecie im zaufać. Ja bardzo często hamuję lewą nogą, już się do tego przyzwyczaiłem I są samochody, w których to pierwsze hamowanie lewą nogą, jak nie do końca wyczuję jeszcze w pedałach hamulca, jest takie no, troszeczkę bardziej agresywne. Potem już łatwo to wyczuć. Natomiast tutaj od pierwszego jest po prostu miękko. Możecie czuć każdy fragment, każdy milimetr nacisku na pedał hamulca przekłada się na odpowiednio dobraną siłę hamowania. To jest perfekcja, której nie znajdziecie w zasadzie w żadnej innej marce. Gdybym miał wybrać dziewięćset jedenaście dla siebie, to pomijając fakt, że zdecydowanie wolałbym używany samochód i takim ideałem jest generacja dziewięć dziewięć trzy oczywiście, natomiast z takiego codziennego punktu widzenia najbardziej chciałbym mieć model albo dziewięć dziewięć sześć Turbo, albo dziewięć dziewięć siedem cztery S. Bardzo uniwersalne maszyny, bardzo szybkie maszyny, sprawne, a jednak wciąż dużo bardziej mechaniczne i dużo bardziej analogowe. Natomiast w przypadku nowej generacji i obecnego wcielenia uważam, że G T S jest absolutnym ideałem. Wersja sprzed liftingu była wystarczająco szybka i ostra, aby dawać dużo frajdy z jazdy, ale jednocześnie była na tyle uniwersalna i codzienna, że nie przesuwała tej granicy dyskomfortu o odrobinę, o kilka ząbków za daleko. W nowym wcieleniu mamy tą fenomenalną hybrydę T-Hybrid, która powoduje, że mamy niesamowicie szybką reakcję na gaz, mamy bardzo niskie zużycie paliwa, fantastyczną dynamikę i uważam, że w przypadku tego modelu G T S to jest absolutny taki złoty środek. Jeżeli chcecie auto ostrzejsze, ale wciąż uniwersalne, to G T S. Jeżeli chcecie auto uniwersalne i wystarczająco dynamiczne, to S K cztery S K. Natomiast zwykła Carrera to jest takie G T. To jest G T do pokonywania długich tras, do codziennej jazdy, ale to nie jest samochód dla osób, które chciałyby jeździć na tory wyścigowe, które chciałyby szaleć, które chciałyby się wygłupiać tym samochodem, bo tutaj takich możliwości w zasadzie nie ma. To jest zupełnie inna bajka. Tak więc ten punkt wejścia w dziewięćset jedenaście wciąż da wam dużo frajdy, da wam dużo radości z jazdy, ale to nie będzie samochód, który pozwoli się wyszaleć i wyszumieć. Prawda jest taka, że w dziewięćdziesięciu procentach samochody sportowe, zwłaszcza tego typu, są mało komfortowe na co dzień. Jazda nimi do pracy, na zakupy jest sztuką dla sztuki i tak naprawdę przynosi więcej dyskomfortu i zmęczenia niż faktycznych korzyści. Ale inaczej to wygląda w przypadku dziewięćset jedenaście. To jest właśnie samochód, który sprawia, że w niedzielę zamiast leżeć w łóżku, wsiadacie rano za kierownicę, wskakujecie o godzinie szóstej do samochodu z kubkiem kawy, z butelką wody, z jakąś drobną przekąską i ruszacie bez celu gdzieś w Polskę. Ja wybrałem Mazury. To zawsze jest dobry typ. Są ładne kręte drogi, są ładne widoki. I powiem wam, że pomimo spędzenia czterech, pięciu godzin już za kierownicą tego auta, w ogóle nie czuję zmęczenia. I to jest właśnie supermoc dziewięćset jedenaście. To jest auto, które pozwala wam się odciąć od rzeczywistości.
Daje komfort, daje relaks, daje niesamowitą uniwersalność, ale jednocześnie, kiedy pojawia się ten magiczny znak, koniec terenu zabudowanego i widzicie nagle jakiekolwiek zakręty, to uwierzcie mi, to jest ten moment, w którym na twarzy pojawia się szeroki, szczery uśmiech. Tak więc nie dziwcie się, że ludzie kupują dziewięćset jedenaście. Nie dziwcie się, że ten samochód jest otoczony kultem, bo on na to zasługuje. Nawet to najnowsze wcielenie w dobie cyfryzacji, w dobie elektroniki wszechobecnej jest takim pierwiastkiem odrobiny analogowego charakteru, doszlifowanym do granic możliwości. Nie jest to auto idealne, bo ma swoje wady. Wersja po liftingu straciła tą cechę, o której wam opowiadałem, czyli obrotomierz. Ja wiem, to jest pierdoła dla wielu osób, ale dla mnie to jest takie odebranie odrobiny duszy dziewięćset jedenaście, ale trzeba się z tym pogodzić. Widocznie takie są czasy, choć wierzę, że kolejne wcielenie będzie już miało analogowy wskaźnik. Natomiast ja jestem Porschefilem. Muszę się tego przyznać. Naprawdę rozumiem ideę posiadania Porsche, czy to Boxstera, czy Caymana, czy nawet pierwszego Cayenne, które też jest zupełnie innym autem niż Touareg. To jest auto, które nie tylko daje fantastyczne możliwości, ale przede wszystkim wiąże was z pewną społecznością, społecznością, której nie znajdziecie w żadnej innej marce. Tak więc, jeżeli kiedykolwiek pojawi wam się opcja kupna Porsche, czy to Boxstera, czy Caymana, czy dziewięćset jedenaście, zróbcie to, bo nie będziecie tego żałowali ani trochę. Ja nazywam się Maciej Kuchno, niezmiennie wskakuję za kierownicę, jadę dalej. Dajcie znać, co wy sądzicie o dziewięćset jedenaście i cóż, w drogę petrolheadom.